Rozmawiam z panią Krystyną Osadzień. Pani Krystyno, jakie formy leczenia proponuje Uzdrowisko Cieplice?
Uzdrowisko Cieplice proponuje dwie formy leczenia uzdrowiskowego. Pierwsza forma to jest leczenie pobytowe w zakładach lecznictwa uzdrowiskowego zamkniętego, w szpitalach uzdrowiskowych i sanatoriach uzdrowiskowych. W naszym uzdrowisku funkcjonują 4 szpitale uzdrowiskowe, z czego 2 przeznaczone są dla dzieci, a 2 dla kuracjuszy dorosłych. I jedno sanatorium uzdrowiskowe z oddziałami szpitalnymi przeznaczone dla kuracjuszy dorosłych. Poszczególne zakłady lecznicze rozmieszczone są w 14 pawilonach o łącznej ilości łóżek 763, z czego 195 łóżek to łóżka przeznaczone dla kuracjuszy, dla tak zwanych dziecięcych, a 568 dla kuracjuszy dorosłych. W ramach tego leczenia, które trwa 24 dni, kuracjusz otrzymuje pełny zakres świadczeń hotelarskich, całodzienne wyżywienie, zabiegi balneologiczne oraz opiekę lekarską i pielęgniarską. W szpitalu uzdrowiskowym ta opieka jest całodobowa, a w sanatorium uzdrowiskowym całodzienna.
Chciałam zapytać o standard usług hotelowych.
Standard usług hotelowych, jeżeli chodzi o bazę łóżkową, jest różna bardzo u nas różnorodna pod względem standardu i pod względem usytuowania. Posiadamy pokoje jednoosobowe, dwu- i trzyosobowe z pełnym węzłem sanitarnym, WC, umywalka i prysznic. Posiadamy obiekty i pokoje o niższym standardzie, pokoje jedno-, dwu- i trzyosobowe z umywalkami. Posiadamy również apartamenty. Pawilony poszczególne są różnie usytuowane. Dla kuracjuszy niesprawnych posiadamy bardzo korzystny układ leczenia poprzez połączenie pawilonów mieszkalnych z zakładem przyrodoleczniczym, co umożliwia dobry układ leczenia poprzez fakt, że jest łóżko, wanna, łóżko, prawda? Kuracjusz bezpośrednio z pokoju w szlafroczku może sobie przejść do zakładu, skorzystać z zabiegu i wrócić i odpoczywać.
Czyli łatwość poruszania się.
Łatwość poruszania. Dla kuracjuszy sprawnych natomiast polecamy pawilony położone w parku, na obrzeżach parku, które umożliwiają aktywny wypoczynek i obcowanie z przyrodą.
A druga forma leczenia?
A druga forma leczenia to jest lecznictwo ambulatoryjne. Lecznictwo ambulatoryjne polega na tym, że kuracjusz otrzymuje same zabiegi przyrodolecznicze, natomiast jeżeli to jest zamiejscowy, może sobie mieszkać w hotelu albo na kwaterze prywatnej, prawda? Albo jeżeli to jest po prostu mieszkaniec Cieplic, Nie wyjeżdżając z domu korzysta z tej formy leczenia. Tą formę leczenia prowadzi nasza przychodnia uzdrowiskowa, która się mieści w pawilonie Lalka przy wejściu do parku i żeby z niej skorzystać, chciałabym jeszcze może już przy tej okazji powiem, że raz w roku wszystkim osobom ubezpieczonym przysługuje bezpłatna taka kuracja ambulatoryjna i żeby z niej skorzystać właśnie trzeba się po prostu zgłosić z wynikami badań podstawowych, które ułatwią leczenie do przychodni naszej uzdrowiskowej, do lekarza i tam pacjent będzie całościowo załatwiony.
W pawilonie Lalka znajduje się przychodnia uzdrowiskowa, której kierownikiem jest pani doktor Wiesława Wolska. Pani doktor, kto trafia do przychodni uzdrowiskowej?
Trafiają pacjenci na leczenie ambulatoryjne, zarówno z rejonu Jeleniej Góry, jak z całej Polski, również pacjenci zagraniczni. Pożądane jest, żeby trafiali ze skierowaniem i z wynikami badań podstawowych, to znaczy OB, morfologia, mocz, EKG, u kobiet jeszcze pożądany jest bardzo ginekolog. Z tym, że mogą przychodzić pacjenci również bez skierowań, jeżeli mają dowody leczenia, typu kartki informacyjne ze szpitala, aktualne wyniki badań, zgłaszają się bez skierowań, również do nas są prowadzeni. Prowadzimy wczesną rehabilitację pourazową, jak również wszystkie właściwe profile lecznicze, które są w uzdrowisku.
Czyli ze wszystkich zabiegów może korzystać.
Ze wszystkich zabiegów pacjent ambulatoryjny korzysta ze wszystkich zabiegów, tak jak pacjent kuracjusz sanatoryjny.
Czy jest również leczenie ambulatoryjne odpłatne?
Nie, jeszcze nie. To znaczy pacjenci, jest limit zabiegów, 2 zabiegi dziennie. Pacjent otrzymuje bezpłatnie, jeżeli ma zapotrzebowanie na większą ilość zabiegów, to wtedy ewentualnie odpłatność jest za poszczególne zabiegi. Że każdy z pacjentów może raz do roku skorzystać z leczenia ambulatoryjnego, z tym, że jeżeli prowadzimy intensywną rehabilitację pourazową, no to kuracjusz niestety korzysta z kilku turnusów, nie z jednego.
Zakład obsługi kuracjusza to pierwszy kontakt kuracjusza z uzdrowiskiem Cieplice. Rozmawiam z kierownikiem zakładu obsługi kuracjusza, już wcześniej przedstawianą panią Krystyną Osadzin. Pani Krystyno, niech pani nam powie, kuracjusz się do państwa zgłasza. I co?
No więc podstawą przyjęcia kuracjusza do uzdrowiska jest skierowanie uzdrowiskowe. Ważne, wypisane oczywiście na tą osobę, która z dowodem tożsamości przyjeżdża takim, a nie innym. I to są właśnie dwie wersje tych skierowań. Kuracjusz po przyjeździe tutaj do naszego uzdrowiska, panie za okieneczkiem odbierają od kuracjusza to skierowanie i wystawiają taki przepis leczniczy, który jest jakby w okresie pobytu kuracjusza w uzdrowisku jakby jego takim wtórnikiem dowodu osobistego. Bo jak widzimy, tutaj kuracjusz wszystko ma napisane, gdzie mieszka, w jakim pawilonie, jaki jest czas trwania kuracji, jaki lekarz go leczy, jakie zabiegi ma poprzepisywane, w jakich godzinach te zabiegi pobiera, w jakich kabinkach, jak te trzeba zabiegi wykonywać. I to jest druk ścisłego zarachowania i po odebraniu tego skierowania kuracjusz, otrzymując przepis leczniczy, staje się naszym kuracjuszem i idzie z nim na pawilon.
Powiedziała pani o dwóch wersjach skierowania.
Powiedziałam o dwóch wersjach skierowania dlatego, że u nas są kuracjusze ze skierowaniami sanatoryjnymi, nawiązując do wcześniejszej wypowiedzi, że mamy szpitale uzdrowiskowe i sanatoria uzdrowiskowe. W szpitalach uzdrowiskowych mieszkają kuracjusze ze skierowaniami serii C, czyli szpitalnymi, a w sanatoriach mieszkają kuracjusze ze skierowaniami serii A.
Jeszcze czym się różnią te skierowania?
No, tym się różnią, że prawda, z zasady według stanu na dzień dzisiejszy leczenie uzdrowiskowe jest bezpłatne. Ale bezpłatne jest ono całkowicie w szpitalach uzdrowiskowych, a w sanatoriach uzdrowiskowych właśnie dla tych kuracjuszy z serią A istnieje taka mała odpłatność za usługi hotelarskie tak zwane. I ta odpłatność jest zależna od standardu pokoju, jaki kuracjusz zostaje mu przydzielony na okres trwania kuracji i od okresu. W okresie sezonu, a sezon w naszym uzdrowisku trwa od 1 lipca do 30 sierpnia, kuracjusz ponosi następującą sanatoryjną odpłatność za pobyt. W pokoju jednoosobowym z łazienką 480 tysięcy, w pokoju jednoosobowym bez łazienki 400 800, w pokoju wieloosobowym z pełnym węzłem sanitarnym 150 tysięcy, a w pokoju wieloosobowym bez pełnego węzła 120 tysięcy. Pozostałe miesiące, czyli od sierpnia do Do końca czerwca, prawda?
Końca.
To jest okres posezonowy i wtedy odpłatność wynosi w pokoju jednoosobowym z pełnym węzłem 240 tysięcy, bez węzła 168, w pokoju wieloosobowym 100 800, a w pokoju wieloosobowym 79 200.
Jak widzimy, ceny nie są szokujące.
No, wydaje mi się, że ceny są do przyjęcia nawet dla tych kuracjuszy, rencistów, emerytów, prawda?
Ja jeszcze bym wróciła do tych skierowań, bo powiedzieliśmy, że kuracjusz musi mieć skierowanie. Nie powiedzieliśmy natomiast, skąd ma mieć to skierowanie.
Więc w tej chwili, w ubiegłych latach właściwie była mnogość dysponentów do szpitali i sanatoriów uzdrowiskowych. W tej chwili jedynym dysponentem skierowań zarówno szpitalnych, jak i sanatoryjnych jest Wojewódzka Komisja Lecznictwa Uzdrowiskowego działająca w miejscu zamieszkania. Więc kuracjusz, który się stara o takie skierowanie, powinien odpowiednie papiery, a te papiery stanowi wniosek o potrzebie lecznictwa uzdrowiskowego i badania, podstawowe badania lekarskie złożyć w Wojewódzkiej Komisji Lecznictwa Uzdrowiskowego, tam gdzie mieszka, i od nich oczekiwać tego skierowania.
Rozmawialiśmy o formach leczenia bezpłatnego. Czy uzdrowisko prowadzi formy odpłatne, stuprocentowo odpłatne leczenie?
Tak, no właśnie w tej chwili jesteśmy po opracowaniu takiej oferty dla kuracjuszy, zarówno dla kuracjuszy krajowych, jak i zagranicznych i jaką mamy propozycję dla kuracjuszy krajowych. Pobyt w uzdrowisku 24-dniowy, w tej chwili 3 600 000 z pełnym zakresem usług, takich jak dla kuracjusza ze skierowaniem. No i dodam jeszcze, że w wypadku takich kuracjuszy staramy się oczywiście zakwaterować go w jak najlepszych warunkach, prawda? Więc najczęściej w pokojach jednoosobowych, dwuosobowych z łazienką, jeżeli takie możliwości mamy. Kuracjusze, którzy chcą korzystać z takiej formy usług, powinni po prostu załatwić sobie tą kurację gdzieś tak z miesięcznym wyprzedzeniem, bo u nas wloty trwają 24 dni, więc tyle czasu nam potrzeba, żeby sobie dane miejsce dla kuracjusza pełnopłatnego zabezpieczyć. Druga forma to jest tak zwane wykupywanie samych zabiegów. Kuracjusz może sobie wykupić zabiegi 14-dniowe w ryczałcie za 350 tysięcy i może sobie wykupić 21-dniowe za 500 tysięcy. Może oprócz tego wykupić sobie indywidualnie same zabiegi, prawda? Takie, na które ma po prostu ochotę. W cenę powyższą kalkulowana jest porada lekarska i zabiegi lecznicze zaordynowane przez lekarza. Zakład przyrodoleczniczy naszego uzdrowiska wykonuje szeroki wachlarz, właściwie wszystkie zabiegi stosowane w polskich uzdrowiskach w naszym uzdrowisku są wykonywane. Więc wszelkich informacji o leczeniu uzdrowiskowym i sprzedaży miejsc dokonuje Zakład Obsługi Kuracjusza PP Uzdrowisko Cieplice 58 560 Jelenia Góra, ulica Cieplicka 7. Tu się właśnie w tej chwili znajdujemy. Telefon 510 03 do 05, wewnętrzny 423 i 273, telefaks 52 557.